Środa, drugi tydzień zwykły. Pierwsze czytanie z pierwszej księgi Samuela opowiada o zwycięstwie Dawida nad Goliatem. Wiadomo, że z punktu widzenia ludzkiego Goliat Filistyn miał przewagę. Wiadomo, że wydawało się, że ta wyprawa jest absolutnie skazana na klęskę i na porażkę, ale w sposób cudowny, dlatego że Pan Bóg jest z Dawidem, Dawid wygrywa z Goliatem. Ale nie tylko dlatego, że Pan Bóg jest z nim, również dlatego, że Dawid wykorzystuje swoje umiejętności pasterskie. Strzelał nieraz z procy, używa gładkich kamieni. Można powiedzieć, sposobem zabija Goliata. Sposobem. Sposobem, który nabył w dzieciństwie, w młodości, w którym nabrał wprawy, jest bronią, która jest jego własną bronią. Chodzi o to, żebyśmy po pierwsze w życiu nie bali się tego, co jest naszym przeciwnikiem, tego, co po ludzku wydaje się mocniejsze, co, co wydaje się takie, że no nie damy sobie temu rady. Tak, to prawda, że, że po ludzku nie mamy szans, ale Pan Bóg jest z nami. Nie tylko Pan Bóg jest z nami, ale z nami jest nasza historia. Każdy z nas ma swoje zdolności, charyzmaty, ma swoje sposoby, można powiedzieć, których się nauczył od dziecka i te sposoby mogą, mogą stać się świetną bronią przeciwko temu, co, co jest wrogiem naszym i nie tylko nie naszym. Chodzi o to, żeby uwierzyć trochę w siebie, uwierzyć w to, że nawet nasze trudne doświadczenia, nasze trudne zranienia, one mogą bardzo kiedyś zaowocować i, i pozwolić nam wygrać niejedną duchową batalię, zwłaszcza kiedy je wszystkie oddamy Panu Bogu. Nie bójmy się swojej historii, nie bójmy się swojej przeszłości. Ona może stać się naprawdę narzędziem do zwycięstwa nad tym, co, co wydaje się po ludzku niezwyciężone. Psalm opowiada o tym, że Pan Bóg jest tym, który zaprawia ręce do walki, moje palce do bitwy. On mocą i warownią moją, osłoną moją i moim wybawcą. Ale skoro zaprawia ręce do walki, palce do bitwy, to można powiedzieć, że tu wypowiada się wojownik, wypowiada się żołnierz, który ma świadomość, że gdyby nie Bóg, gdyby nie Jego siła, gdyby nie to, że dał mi zdolności moim palcom, mojej dłoni, jest moją siłą, ja bym sobie nie poradził. Ale Pan Bóg chce, żebym walczył. Pan Bóg chce, żebym walczył i chce, żebym odnosił zwycięstwo. I o ile w Starym Testamencie ta walka bardzo często miała wymiar taki dosłowny, to znaczy zniszczyć wroga, wroga zewnętrznego, wroga, który atakuje mi rodzinę, dzieci, to na poziomie Nowego Testamentu chodzi już nam przede wszystkim o to, żebyśmy walczyli z mocami ciemności, z mocami złymi ducha. Nie tyle walczyli z ludźmi, co walczyli z tym, co jest złe. Obce jest chrześcijaninowi, można powiedzieć, pojęcie takiego pacyfizmu, że nie musimy o nic walczyć, nie musimy się o nic starać, musimy grzecznie na wszystko tylko powiedzieć nie, nie o to chodzi. Stara, walczcie o wiarę, powie, powie nawet Nowy Testament.
Starajcie się zdobywać jak gwałtownicy Królestwo Boże, a przede wszystkim walczcie o to, co jest, to, co jest najważniejsze, czyli o, o Boga w swoim życiu. To, to jest normalne, że mamy w sobie w naturze chęć walki, mamy w, w naturze nieraz chęć odwetu, mamy w naturze coś takiego, że, że nie chcemy się łatwo poddać i to trzeba wykorzystać, bo to jest nasza mocna strona. Tylko wykorzystać nie po to, żeby krzywdzić ludzi czy niszczyć ludzi, ale po to, żeby niszczyć zło. Po to, żeby po prostu wykorzenić zło w nas samych przede wszystkim i w tym i, i zło, które jest w otaczającym nas świecie. Jednym z najpiękniejszych powołań człowieka jest walka. Walka z samym sobą. Walka, walka o to, żeby, żeby dobro zwyciężyło nad złem, żeby prze-, przebaczenie zwyciężyło nad wiecznymi pretensjami. Ewangelia opowiada o uzdrowieniu w szabat. Jezus uzdrawia człowieka, który ma usuniętą rękę. Śledzą go ci, którzy chcą go oskarżyć. Rzeczywiście Jezus uzdrowił, więc mają podstawę do tego, żeby nawet go zgładzić. Faryzeusze ze zwolennikami Heroda się naradzają. No Jezus stawia proste pytanie, czy w szabat należy czynić coś dobrego, czy coś złego? Co jest lepiej? Przecież ja nie zrobiłem nic złego, ja zrobiłem dobrą rzecz. I oczywiście my też dzisiaj nie mamy czegoś takiego, że w tygodniu robimy grzechy, a w niedzielę robimy tylko dobre rzeczy. Wiele dobrych uczynków ro-, robimy również w tygodniu, ale świetnie byłoby sobie postawić niedzielę jako taki dzień, w którym robię przede wszystkim dobro. Co jak co, ale w niedzielę nie zgrzeszę. Co jak co, ale w niedzielę nie przyłożę ręki do krzywdy. Co jak co, ale w niedzielę chcę zrobić dobry uczynek dla rodziny, dla obcych, dla siebie. Niedziela jako dzień święty w znaczeniu dzień robienia dobrego czynu. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.